Do Moskwy lotem za $191. Bezpłatna infolinia 0800 259 59.
Gracja. Jej nikt się nie oprze. Gracja. Nowy magazyn dla kobiet kochających życie.
Wreszcie wszystko w jednym. Gracja to mój styl i rady pomagające żyć.
Gracja to
Pasjonujące reportaże. Gracja to
styl życia. Gracja to Żyj z gracją.
praktyczne rady. I kochaj życie.
Tylko złoty 50. Już w kioskach.
Ciepły wyż z nad Europy Środkowej odsuwa się nad Grecję. Jego miejsce zajmą układy niżowe, które zatrzymując się nad Rosją, sprowadzą do Polski fale arktycznego powietrza z opadami śniegu. Dziś w kraju było pochmurno, ale deszcz kropił jedynie na wybrzeżu i Mazurach. Było ciepło od 9 do 15 stopni. Noc będzie pochmurna. Przez Polskę przejdą dwa fronty atmosferyczne, które najpierw przyniosą opady deszczu, a następnie śniegu. Na północy lekki mróz, na południu temperatura zacznie obniżać się nad ranem, od -1 do +4 stopni. Jutro zachmurzenie będzie zmienne z przelotnymi opadami śniegu w całym kraju. Śnieg najczęściej będzie padał na wschodzie i w górach. Temperatura od -1 do 2 stopni. Ciśnienie będzie się gwałtownie wahać, najpierw obniżać, a następnie rosnąć do 1000 hektopaskali.
Arnold Schwarzenegger i Danny DeVito w przezabawnej komedii o dwóch braciach bliźniakach, którzy rozdzieleni w dzieciństwie dowiadują się o swoim istnieniu dopiero po 35 latach. Na pierwszy rzut oka wiele można o nich powiedzieć, ale na pewno nie to, że są bliźniakami. Atletyczny Julius pod okiem brata uczy się, jak korzystać z uroków życia. Bliźniacy. Dzisiaj o 21:00. Legendarny film mistrza kina Luchino Viscontiego. Świetność i nieuchronny upadek rodu niemieckich przemysłowców na tle dochodzących do władzy nazistów. Drapieżni i uwikłani w zbrodnie bogów są skazani na zagładę. Czy uciekną od przeznaczenia? Zmierzch bogów 16 lutego o 23:30.
Nowy Kolodent sprzyja remineralizacji.
A co to znaczy?
Remineralizacja to odbudowa mikroubytków, których nie widać gołym okiem.
To skąd wiadomo, że istnieją?
Proszę o uśmiech. Tak zaczyna się próchnica. Kolodent dzięki dwóm związkom fluoru sprzyja remineralizacji, wzmacnia szkliwo, chroniąc zęby przed próchnicą. Ma doskonały smak i gwarantuje świeży oddech. Kolodent. Nowa pasta, nowy żel. Teraz również w wygodnych, stojących tubach.
Chapstick.
Twoje usta pragną ochrony, zawsze gdy słońce, wiatr lub mróz.
Skuteczna ochrona.
Chapstick niezastąpiony.
Łagodzi podrażnienia.
Chapstick dla twoich ust. Chapstick dla twoich ust.
Chroni usta.
Dla twoich
Chapstick dba o twoje usta.
ust.
Babalu. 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 Musisz żuć. Babalu. Babalu. Wybierz nową. Truskawkową. Babalu. Albo mango brzoskwiniową. Babalu. Super się żuje. Długo smakuje.
Dawno temu Krzysztof Kolumb odkrył Amerykę, a w tym roku moja żona odkryła kuchenkę Master Cook. Piękną, nowoczesną i bezpieczną. Tak poznaliśmy nowy kulinarny świat i przepis na doskonałą kuchnię. Prezent od Wrozametu. Książka kucharska w każdej kuchence.
Specjalnie dla Twojej skóry stworzyliśmy nowe mydło Lux. Składniki zawarte w mydle Lux podczas mycia odżywiają skórę, czyniąc ją niezwykle delikatną i piękną.
Mój Lux z witaminą E.
Wybierz nowy Lux dla Twojego rodzaju skóry.